Hej, witajcie towarzysze. Dzisiaj zaczynamy robić serię Survival. Już teoretycznie była zaczęta od ostatniego live'u, jaki zrobiliśmy z Hardcore, ale że wszyscy z nas zginęli, to zrobiliśmy po prostu survival zwykły. I teraz dzisiaj pierwszy odcinek daję od dawna teoretycznie. Kiedyś chciałem nagrać z zombiorni, ale nie pykło. Teoretycznie już nagrałem, ale no, nagranie się usunęło i tak jakby wyszło słabo. Tutaj ładną farmę robi bałwanek. Ja bym chciał pójść do cave'a, bo żelazo się skończyło teoretycznie. Wziąłbym swojego konia i bym poszedł w drogę. Na początku zobaczylibyśmy farmę bałwanki, jak mu idzie. A potem pójdziemy do cave'ów jakichś. Do cave'ów jakiś po żelazo i te różne rzeczy. Zaczyna brakować. Nawet na zwykły kilof mnie nie było stać. Tutaj jakiś fajny mostek by się było wybudować. Byłby jakiś fajny mostek wybudować. Tutaj dla konia tymczasowy mostek wybuduję, albo nie, nie trzeba, dobra. Bo ta rzeka się tu kończy, to wystarczy przejść naokoło. Tylko szkoda, że takim ciasnym lasem, no ale koń sobie przejdzie. Witaj, bałwanku. Co to jest kość? A wezmę sobie. No bardzo przytulne miejsce. Ogólnie bałwanek ma bardzo fajny skill w budowaniu. Tam z góry widać naszą osadę. Git. Dobra, zobaczyliśmy farmę bałwanka, jak on tutaj się postarał. Teraz czas tą wioskę trzeba obrabować, bo jeszcze tutaj nie byłem w tej wiosce. Zawsze to coś wszystko się podwali, dobra tam. Dzisiaj jak starczy dla mnie czasu, to jeszcze nagram film, taki short, gdzie zacznę serię jakby z ocenianiem waszych serwerów i też bardzo was zachęcam, żebyście wbili na Discorda. No i pięknie, tu jest duża farma, jest, znaczy duża farma, dużo jedzonka. Zbierze się, zawsze to coś więcej będzie.
Dobra, nie chcę mi się już zabierać tych pochodni. Dobra, Creeper. Dobra, Creeper, dzięki, że wybuchł. Ale dzwona już byś nie mógł niszczyć, no ale niech ci będzie. Zawsze to coś, dobra, nieważne, nie mieści mi się w ekwipunku. Walić zombiaka, myślę, że już nocą pójdziemy do tego. Właśnie problem z... Gdzie koń tutaj spadł. Czemu ten koń jest takim idiotą? Fuck. Dobra, uwolniłem brata. O, tu jeszcze nie byłem, dobra, nieważne. Aha, no tak. Dobra, wywalę tu drabinę. Jeszcze mnie asasyni ostrzelają. Dobra, zostań tu koniu. Ja tylko po krzesiwo przyszedłem. Dobra, mamy krzesiwo. No dobra, pójdę spać, może Słowian pójdzie spać. No dobra, Słowian nie pójdzie spać. No to i ja jadę w podróż z koniem. A dokładnie stąd aż do tego punktu. No dobra, to ja idę spać, dobra, idę. A fuck. Bratek już dołączył. No i git, dobra, ruszamy w podróż naszym koniem. Kurde, bracie, tylko się nie wywal. Z tej strony jest bardziej stromo. No bo będziemy koniem bokiem chodzić. Kurde, jak on spadł z tylu boków i nie dodaje obrażeń. Dobra, teraz został. No kurde, konik, nie! Znowu idiota spadł i to... Dobra, teraz ja to poskarżam.
Wyjdziesz stąd, bracie? Podłużę się na koniu, a to oglądamy, dobra. Już tylko 1700 metrów zostało nam do portalu. Który zaraz to ogarniemy. Kurde, ej, bo konik ma mało życia. To trzeba w jakiejś wiosce się zatrzymać. W tym portalu byłem. Czy do tej wioski? No nie no, do tej wioski mamy bliżej. To ja się w tej wiosce już się zatrzymam. Pójdę do tej wioski, muszę jakoś konika nakarmić. Mam nadzieję, że tam chociaż będzie coś do nakarmienia konika. Zawsze masz więcej trochę życia. Tylko czy ci to wystarczy poczekać, aż wyrośnie kolejne? Przydałaby się jakaś kość. Dobra, wiesz co, konik, chodź, jakaś kość znajdziemy. Przerobimy na łączkę kostną i więcej ci jedzenia wyrośnie. Jak wyjdziemy z lasu, będzie git. O, pies. Piechu tam był. Pizduś był tam. Ale dobra. Nie mamy teraz kości. Jak będę miał kości więcej, no to ogarnę sobie pizdusia. Chwila. Dobra, 1300 metrów do portalu. Koniu, jest jakieś zagrożenie dla ciebie? Dobra, wolę zejść z konia. Zawsze będzie mniejsze prawdopodobieństwo, że akurat go... No i git. Który łódź tutaj? Tu, dobra, mamy kolejny. Gdzie jest jeszcze farma? Tu jest fajnie. Mam, koniu, dla ciebie 3 aż. Ciebie udupię. To będziesz mi przeszkadzał w drodze. No. Dobra, przeżyłem tą noc, ale ciężka była bardzo.
Chodź, konia, wracamy. Widzę, że masz już znacznie więcej życia. Prawie przy portalu już, kurde, a takie rzeczy się dzieją. Dobra, czy tu jest żelazo? Nie ma żelaza, trudno. Ciężka podróż do tego portalu jest, no. Ale co zrobisz? Ten. Teraz wystarczy. Jak tu jeszcze dwa żelaznicy? Mam trzy obsydianki, już dwa wystarczyło mieć. To wreszcie mogę ukończyć moje dzieło, tylko żeby dobrze zrobić. Tu to nie? Dobra, git. I podpalić i będzie git portal. On tylko mi tutaj nie zgiń, wiesz. No git. Bez kilofa i bez lawy sobie poradziłem. Trzeba trochę skolonizować, więc nabrać trochę tego netherracku na bloki. Zawsze będzie później się jakoś lepiej wydostać. Zrobiliśmy portal i wracamy do bazy. Zrobić nowy kilof i zakopać żelazo. Tyle się nachodziliśmy, by po prostu do tego portalu wejść, no jak? Tylko zrobię sobie tutaj zdjęcie w domu, żeby się nie zgubić. I tak jednak go nie ma zmieniam tam, dobra. No i git, dzień się dopiero zaczął. O, 3000 metrów, no dobra. Sprawdzić zawsze można. Czy na pewno. A no nie obrabowałem, kurde. Dobra, złotą zbroję, złotą zbroję, ale zawsze dla konia to będzie więcej. A jednak nie obrabowałem tego portalu, no.
Chodź, koniu, szukamy, czy coś dla ciebie jest do przekąszenia. O, sporo tego. Dobra, git. Chodź, wracamy. Dobra, koniu, teraz to ty w ogóle spadłeś. Nie wiem, dobra, chyba trzeba zrobić chwilowy postój, ja cię nakarmię. Nie ma krypciów? Nie ma, chodź, konik, no gdzie ty się wspinasz? Co ty, atrakcji szukasz jakiejś? Dobra, chodź, czekaj. Ciebie trzeba nakarmić. Dobra, wskakuj i więcej nie spadaj. No dobra, tam już jest. Chwila, bo tam jest farma, dobra.